Witajcie, dzisiaj powiem o mojej Celmie. No chyba to jest siedemdziesiąty trzeci, bo to na końcu pisało, tak? Tu na tej, no. No jest siedem trzy Made in Poland. trzysta trzydzieści watów, niby max wiertło. Dziesiątka, dwudziestka będzie naszła. No ma wolne obroty, siedemset obrotów na minutę, jak ktoś kół nie zmieniał tych zębatych. To jest typ P R C A dziesięć dwa N. dziesięć dwa. Po prostu. Różne były typy, ale one się różniły mocą i obrotami tylko. Zazwyczaj, no to może jakieś w środku części wiadomo. Większy silnik. Nie patrzcie na te moje spodnie dziurawe, diaks mi się popalił. Na szmaty pójdą. No tu nie wiem, co tu pisze. Jakiś K S Mane Cieszyn. No to jest Celma. Cefane może. No ma podwójny ten, yy, podwójny silnik izolowany, to pisze. To pokazuję tam rysuneczek. No, zmieniłem tylko przekładnię do innej Celmy, bo tamtą muszę złożyć. No tam sprawne, no tylko coś tam warkocze w środku. No. Zmieniłem do tej pory przez około trzy lata. cztery nawet. Przełącznik, szczotki i kondensator. I ona chodzi, no. A kupiłem ją, bo ze stojakiem. To jak mam do dzisiaj. Ja mam do dzisiaj. No, to jest małe wiertełko. Moje wiertełko jest trochę ten, bo ona ma za wolne obroty. Ta rączka jest ważna, bo to skręci łapka w końcu. Tutaj tylko przecięty ma lekko ten przewód zaizolowany. No ale to jeszcze ci chodzić. Jeszcze mam zamiar kupić Celmy nowej, tej chińskiej. Wiertarkę dwubiegową. Zobaczymy, ocenimy, czy to chińskie yy, produkcja też tam jakości nie straciła. No. No, logo zostało do dziś. No. Ciekawe jak narzędzia, elektronarzędzia. No. Te nowoczesne, co ona ma tam. Jak bym kupił, miał regulację obrotów, ale nie ma. Ale czasem bym potrzebuję na wolnych obrotach gdzieś takie zakamarki. To ja zakleszczy do tarczy nie rozerwie wtedy. No.
To jest do szesnastu milimetrów uchwyt. Ale będzie inny, bo on się rozkręca. Gdzie albo zaciskowy Bizon Biały, albo T P, T K, czy jak one tam. No. Tak, to najlepsze to pisze siedemdziesiąt trzy na tej tabliczce. Wcześniej pokazałem, a teraz dokopałem się do numerów. Mietek był pijany, jak biło siedemdziesiąt dwa. Jeszcze przeczytam zaraz wszystkie numery. Tylko jedną ręką mi ciężko też na razie. Zobaczymy się za sekundę. Powiem w skrócie, połowa numerów jest dobrze, połowa źle, bo to się po prostu w tabliczce pościerało też. Yy, ale to raczej jest ta tabliczka oryginalna, nikt jej nie zmieniał, ponieważ nity są zaklepane, nie były rozwiercane, to by było raczej widać. No. Ciekawi mnie, jak stojany się ponoć, że ciężko się wyciąga. No, chciałbym tamtą tam rozebraną już trochę całkowicie nowe łożyska rozebrać, jakieś Z K R-a albo te y, P F P coś tam, te co Kraśnik, alo, ale to już nie jest ten Kraśnik, co kiedyś przetestować bym wziął, bo S K F są słabe łożyska, założyłem do heblarki, już zaczyna się tam ten, te się psuć, no. A ile ono zrobiło? Z dwie godziny, trzy godziny pracy max. Trochę taki dzisiaj dłuższy opowiadek, no. Jeszcze kiedyś opowiem o palącym stole. Tak. A się zaraz mi cały ten warsztat jeszcze